Witam na moim kanale AutoArena, pełne bezwypadkowe auta. Dziś jest to oferta sprzedaży Meganki, dwa tysiące dziesiąty rok z niezawodnym silnikiem jeden sześć benzyna i co istotne sześciostopniowym manualem. Także auto jest kompletne, bezwypadkowe, w tym stanie zostało sprowadzone do nas do kraju tak naprawdę dwa dni temu. Wszystkie zdjęcia z dnia zakupu, pełna historia serwisowa do auta, bardzo dużo dokumentów do samego końca, rozrząd w aucie wymieniony. Tak samo blisko półtora roku temu jest na to duża faktura z pompą wody, z dużym serwisem na ponad tysiąc sto euro. Wszystko jest oczywiście do wglądu. Będzie to też tam pokazane za chwilę. Co jest kolejnym istotnym aspektem, bardzo dobry przebieg, bo jak na auto piętnastoletnie to jest przebieg bardzo mały. I potwierdzam, udokumentowany do samego końca. Co też jest na plus tego auta, samochód jest bezwypadkowy, sprawdzony miernikiem, cały jest w oryginale, tak jak wyszedł, nikt go nie dotykał, nikt go nie malował. Nominalne wartości dla Renault. Przebieg sto osiemdziesiąt pięć tysięcy, więc rocznie auto pokonywało około dwunastu, maks trzynastu tysięcy z wszystkimi serwisami. Także bezwypadkowa, bez żadnej korozji, bez defektów, bez mankamentów. Fajna Meganka, dobrze zachowana, dobrze wyglądająca, czysta, kompletna. Wersja wyposażenia z nawigacją, z tempomatem, tak jak mówiłem, skrzynia szóstka, skórzana kierownica, sterowanie, multimedia, cztery elektryczne szyby, lusterka, keyless, więc taka wersja jak na tamte lata dobra. Co jest kolejnym istotnym aspektem, auto od spodu również jest bardzo zdrowe, żadnej korozji, żadnych defektów. Naprawdę to wszystko wygląda dalej zdrowo, mimo że auto ma swoje lata. I przede wszystkim silnik, stare dobre jeden sześć, nie żadne T C E, nie żadne inne łajdactwa, które psują się non-topper. Także zwykły, prosty motor, dobry przebieg, auto bezwypadkowe, bez mankamentów, bez wad.
Auto stoi na letnich oponach Continental siedemnastki. Dwa tysiące temu też był robiony serwis olejowy w silniku, jeszcze w Niemczech też jest na to faktura, więc tutaj wszystko jest potwierdzone. Bo tutaj auto naprawdę wygląda rewelacyjnie, bo renówki ogólnie mają dobre blachy, dobrą konserwację, a jeśli auto jest całe nieruszone, to to wszystko żyje. Jest jakieś parkingowe zadrapanie. sześćdziesiąty roczek, jeden sześć benzynka, szóstka skrzynia. Auto z dobrym przebiegiem, nie robione w oryginale, także kto szuka takiego wozu, zapraszam do kontaktu. W środku również wszystko jest kompletne, czyste, schludne. Naprawdę takie normalne, jakieś minimalne ślady eksploatacji. Auto na pewno nie robiło na budowie, ani nie wożono tutaj zwierzaków, ani innych dziwnych tematów. Ostatni serwis tak naprawdę luty dwa dwadzieścia pięć. Auto miało wtedy przejechane sto osiemdziesiąt cztery tysiące. Był zrobiony taki podstawowy serwis olejowy, bo już był czas. sto sześćdziesiąt osiem tysięcy, dwa dwadzieścia cztery. Głupotka, bo tylko żarówka, ale mamy też potwierdzenie przebiegu. Tutaj jest duża faktura na rozrząd, oleje. dwunasty zero dziewiąty dwa dwadzieścia dwa. Auto miało wtedy przejechane sto trzydzieści siedem tysięcy. Kompletny rozrząd z płynami i dodatkowe inne serwisy. Fakturka na tysiąc sto trzydzieści euro. Także rozrząd w tym aucie jest zrobiony. Kolejne serwisy olejowe. dwudziesty pierwszy roczek, sto osiemnaście tysięcy. Serwisy olejowe, coś tam w zawieszeniu, jakiś łącznik, jakaś głupotka. Fakturka trzysta sześćdziesiąt osiem euro. Auto w dwudziestym roku we wrześniu dopiero miało przejechane sto dziesięć tysięcy, też tam wymianę oleju, zwykła, zwykła eksploatacja. No i jest tych dokumentów też więcej, to wszystko było robione w serwisie, więc to wszystko jest potwierdzone i udokumentowane. Także kto szuka fajnej Meganki, bezwypadkowej, w dobrej wersji, no zapraszam do kontaktu.
Jak już mówię, auto kompletne, czyste, bez defektów.